Mówią nam, że ten potencjał ofensywny obu stron dość podobny. Po dziesięć goli zdobywali piłkarze Piekarni i A B B w tych rozgrywkach. Bronić przed atakiem Jaśka. Udało się zrobić to skutecznie. Jest groźny kontratak ekipy A B B. Jest uderzenie na bramkę i idą. Łatwo mi jednak mówić, siedząc tutaj, obserwując ten mecz, bo przecież Piekarnia Jasiek to rywal bardzo solidny. I to właśnie prosta strata teraz przy wznowieniu gry z autu po stronie Piekarni Jasiek i to była świetna okazja dla A B B. Wrócę do tej myśli za moment, bo teraz szansę na gola miał Wojciech Czarnynoga do dwóch. No i wreszcie niedawne spotkanie, w którym Jasiek był już wyraźnym faworytem, a wygrał tylko trzy do dwóch i wcale trzeba zacząć bardziej pozycyjnie, chociaż na indywidualną akcję zdecydował nam się teraz Łukasz Philips. Teraz błąd w obronie kończy się okazją strzelecką, jak na warunki gry halowej. Nie napracowali się dzisiaj specjalnie, no a teraz Major nie dał mu żadnych szans na interwencję. I teraz A B B musi już odpowiedzieć, musi być aktywniejsze z przodu. I wchodzą na trochę wyższy poziom, rzucają wyższy bieg. Teraz jednak mogli wpaść w jeszcze większe kłopoty niż dobry refleks jednak przy tym wyjściu z bramki w przypadku Sebastiana Dracha, ale znowu wrzucają swojego bramkarza na minę gracze A B B i tym razem golkiper jest już bezradny. Nie przynosiło to punktów, ale przynosiło emocje. Dzisiaj trzymamy kciuki za to, by Paweł Kłusak zapobiegł zatem groźnemu, zanim jeszcze do tego doszło. Teraz z kolei kontratak. No, ewidentnie wrzucają wyższy bieg piłkarze A B B, no i teraz przekładają to w dodatku na pierwszego dzisiaj swojego gola. A teraz jest szansa na to, by było dwa do dwóch. Świetnie interweniuje Kłusak. Zasłużone to kto śledzi na bieżąco rozgrywki e, Zimowej Ligi Biznesu. Ten mógł przewidzieć, że po przerwie do gry wróci A B B. Teraz e, właśnie Czarny Noga jest gdzieś tam przy linii bocznej, świetnie mija Ponikwi, oddaje strzał prawą nogą. W dalszej części słupka bramki A B B. Po raz trzeci dzisiaj zatrzepotała w jej siatce. Teraz Kędroń, ale i w przypadku ofensywnej akcji Piekarni kończyło się to wszystko rzutem rożnym, a teraz z kolei za moment grę Sebastian Drach. Zaczął świetnie, bo wypracował bramkową okazję partnerowi. Będzie szansa na trzy do dwóch, ale nie ma z tego gola. No i teraz próbował Kędroń.
Bąk. Bąk przełożył sobie przeciwnika. Nie tylko, ale znowu ma piłkę. Jasiński, Filipski. Próbował przedłużyć to wszystko piętą, ale wychodzi z tego kontratak dla piekarni Jasiek. Jasiński oddał piłkę do Adriana Zendera. Znowu utrzymuje przy życiu swój zespół, podobnie jak teraz po strzale Jasińskiego. Jeszcze jedno uderzenie. Swoją formę. To pytanie pewnie drąży ekipę A B B, a piłkarzy Zacharek mimo asysty przeciwnika obraca się z piłką, uderza mocno jego bramki, a tymczasem szansę na zamknięcie tego meczu ma Czarny Noga. Faulowany był jednak przez Sebastiana Dracha. Trzyosobowy mur ustawiony, jak traci decydujące gole. Czy szczęście dzisiaj odda to, co traci? Nie tym razem. Jednobramkowa przewaga wystarcza piekarni Jasiek do tego, by dopisać sobie do tabeli kolejne trzy punkty, mieć już ich na koncie siedem. Wojciech Czarnynoga zadowolony, bo jego zespół wygrywa trzy do dwóch. Kolejny raz właściwie mecz z waszym udziałem tak na styku, ale na waszą korzyść ostatecznie.
Dokładnie, jesteśmy bardzo zadowoleni po świętach i Nowym Roku. Idziemy w zwycięstwa. Fajna walka, fajny mecz, dużo sytuacji. Jesteśmy zadowoleni przede wszystkim z wyniku i trzech punktów.
W ogóle jak ktoś śledzi te rozgrywki Zimowej Ligi Biznesu, to mógł scenariusz meczu przewidzieć, to znaczy A B B będzie się bardzo długo budzić, potem, potem napędzi strachu rywalom, a na koniec przegra jedną bramką.
No powiem tak, nie oglądałem wcześniej meczy A B B, widziałem ich wyniki, wiem, że przegrywali w ostatnich minutach. Nam to akurat inaczej wyszło, rozegraliśmy sobie fajny meczyk, ostatnie minuty broniliśmy wyniku. Wygląda na to, że co cieszy się.
No właśnie, tak po cichu, po cichu, po cichu, po cichu czaicie się za, za tą ścisłą czołówką. Czwarte miejsce, e, dzisiaj jakby potwierdzacie sobie tą lokatę.
Tak, tak. Założenia były takie, żeby właśnie niżej niż czwarte nie, z, z, z grupy nie wyjść. Mamy nadzieję, że jeszcze powalczymy z najlepszymi. Także trzymajcie kciuki.
Zatem piekarnia Jasiek realizuje założenia, no i dąży do, do tego, by być wśród najlepszych. Powodzenia w tym.
Dzięki.
Dzięki.